Witam w pierwszym odcinku z nowej serii pod tytułem Storczyk Falenopsis – pielęgnacja. Dziś odcinek poświęcony podlewaniu oraz nawożeniu tych roślin. Zapraszam. Storczyk Falenopsis, czyli inaczej ćmówka, pochodzi z południowo-wschodnich rejonów Azji oraz z północnej Australii. W naturze rośnie jako epifit przyczepiony do drzew. W domach uprawiamy go ze względu na piękne kwiaty, które występują w przeróżnych kolorach, oprócz czerwonego i niebieskiego, chociaż pewnie widzieliście takie niebieskie storczyki w sklepach, ale to są po prostu kwiaty sztucznie barwione i jeśli taki niebieski kwiat przekwitnie, to następny, który z niego wyrośnie, będzie już biały. Storczyki uprawiamy, wydaje mi się, z tego względu, że one bardzo długo kwitną. I tak jak ja Wam już mówiłam wcześniej, mam tutaj takie okazy, które kwitną u mnie przynajmniej od października. I sama bym w to nie uwierzyła, ale po prostu filmik, który pierwszy nagrałam, właśnie był nagrywany w październiku i wtedy te białe storczyki już kwitły od jakiegoś czasu. Więc kwitnie u mnie przynajmniej sześć miesięcy kwitną te białe akurat okazy. W tej chwili mam dziewiętnaście storczyków, w tym dwa, które w ogóle nie kwitną w tej chwili, cztery, które wypuściły już pędy kwiatowe, no a pozostałe są w fazie kwitnienia, no niektóre będą lada dzień przekwitały. Niektóre ze storczyków pachną. Ja mam tutaj tego cytrynowego, który właśnie wydziela dość taki wyczuwalny zapach, ale trzeba się zbliżyć do niego. Chociaż po przyniesieniu tutaj pozostałych kwiatów okazało się, że inne pewnie też pachną, dlatego że właśnie wchodząc do pokoju wyczuwa się taki lekki zapach, podobny do zapachów kwiaciarni. Bo na co dzień te kwiaty są rozstawione u mnie po całym domu. W tym pokoju przebywają jedynie te, które aktualnie nie kwitną. Chociaż jeszcze rok temu nie było tutaj ani jednej rośliny. Był to kiedyś pokój starszego syna. W tej chwili pełni funkcję takiego biura. Również jak dzieci do nas przyjeżdżają, to sobie tutaj mieszkają. No i przede wszystkim tutaj zamieszkały w tej chwili te moje zielone dzieci. Początkowo miałam nagrać cały odcinek poświęcony całkowitej pielęgnacji storczyka, ale po przemyśleniu okazało się, że tych informacji jest naprawdę tak dużo, że postanowiłam podzielić jednak na, na odcinki, tak żeby bardzo szczegółowo i dokładnie opowiedzieć, jak zajmuję się tymi roślinami.
No i dzisiaj najważniejsza rzecz, wydaje mi się, w uprawie storczyków, czyli podlewanie. Ja przez wiele lat podlewałam te rośliny w ten sposób, że po prostu podlewałam je do osłonki i zostawiałam tak mniej więcej jeden centymetr wody. One były, doniczki były zanurzone w tej wodzie i tak stały sobie przez tydzień do następnej soboty, bo zawsze w sobotę to robiłam. Przez ten czas ta woda parowała, jednocześnie rośliny pobierały tę wodę i za tydzień znowu podlewałam. Pewnie niektórzy z Was powiedzą, że to jest niedopuszczalne, ale ostatnio oglądając filmiki na YouTubie właśnie pani takiej rosyjskojęzycznej, która ma piękną kolekcję tych roślin, i ona właśnie opowiadała, że w ten sposób podlewa te swoje storczyki, ale w okresie tylko letnim. No wtedy wiadomo, jest cieplej, więcej, większe zapotrzebowanie na wodę, no i te storczyki jej więcej zużywają. W tej chwili podlewam je w ten sposób, że wlewam do doniczki, mam taką specjalną doniczkę na to plastikową, wlewam tam wodę i zostawiam tak na piętnaście minut. I tak jak Wam już kiedyś mówiłam, nastawiam sobie alarm, bo kiedyś tego storczyka zapomniałam o nim i tak stał naprawdę bardzo długo. I zrzucił większość kwiatów. Został przelany, no ale na szczęście, na szczęście korzeniom nic się nie stało. No i w tej chwili chyba czuję się już dobrze. Przed podlaniem każdej rośliny sprawdzam najpierw jej korzenie, czyli wyjmuję sobie z osłonki i patrzę, jaki kolor mają korzenie. Tutaj są one zielone, więc na pewno jeszcze długo nie będę ich podlewać przez kilka dni. I zostawiam go w spokoju. A ten storczyk sprawdzimy sobie. Oj, ciężej będzie mi ciężko jedną ręką wyjąć. Już tutaj czuję, że doniczka jest dużo lżejsza. No i właśnie kolor, kolor korzeni jest już taki srebrzysty. W sumie mógł, mógłby ten kwiatek poczekać jeszcze jeden dzień, ale dzisiaj zademonstruję właśnie, w jaki sposób to robię. Wkładam sobie tutaj do tej doniczki plastikowej, chociaż można to zrobić również w osłonce, ale po prostu potem tę wodę wykorzystuję też do innych roślin, do pozostałych. I podlewam tutaj, starając się nie polać liści, zwłaszcza tutaj w tych kątach, bo to może być przyczyną potem gnicia rośliny.
Dosyć dużo tej wody leję. No, prawie cała doniczka jest. I tak zostawiam na piętnaście minut. Na koniec pokażę Wam, jak zmieniły się, jak zmienił się kolor tych korzeni. Storczyki dobrze jest trzymać w tego typu osłonkach, które mają w środku taką półeczkę. Wtedy po pierwsze woda, która będzie jeszcze ściekać z tego kwiatka, będzie mogła tutaj się zbierać na dnie. Korzenie nie będą miały z nim z nią kontaktu. No i po drugie, korzenie też mają lepszą cyrkulację powietrza, a to w przypadku storczyków jest bardzo ważne. I po upływie tych piętnastu minut, powiedzmy tak mniej więcej, wyjmuję roślinę z wody, czekam aż troszkę ocieknie i przekładam do osłonki, w której rośnie. Tam jeszcze ta woda będzie troszkę ściekać, ale ja zostawiam, nie wylewam jej, ponieważ to też nawilża tą roślinę potem do następnego podlewania, ale roślina nie ma bezpośredniego kontaktu z wodą. Jeszcze nie pokazałam, jak zmienił się kolor tych korzeni po namaczaniu. Zrobiły się zielone. Także roślina się napiła i teraz będzie tak stała aż do następnego podlewania, kiedy znowu korzenie zrobią się srebrzyste. Chciałam Wam też powiedzieć o zaletach i wadach jednej metody, tej mojej starej metody podlewania tych roślin i tej nowej metody. Ta stara metoda, w której rośliny przez tydzień były zanurzone tak w jednocentymetrowej, powiedzmy, powierzchni wody, była dla mnie dużo szybsza, bo po prostu podlewałam te kwiaty i zostawiałam je tak na tydzień. I już się nimi nie przejmowałam. Do następnego podlewania. Jeśli oczywiście tam ta woda jeszcze została, jak ja przy następnym podlewaniu, to ja ich nie podlewałam, zostawiałam, aż one sobie wypiły do końca tę wodę. No, także tamta metoda była dużo szybsza, ale czasami bywało tak, że niestety przelałam sobie trochę te rośliny i zrzucały mi kwiaty. Dużo szybciej po prostu przekwitały. Natomiast w tej metodzie, którą teraz stosuję, kwiaty utrzymują się bardzo długo, no ale wymaga ona dużo więcej czasu, bo przy tych roślinach, które ja tutaj mam, no dla każdej poświęcić piętnaście minut, no to troszkę wychodzi tego czasu. Oczywiście w międzyczasie można coś innego robić, no ale jednak trzeba pamiętać o tych roślinach.
Zanim przejdę do nawożenia, chciałam Wam powiedzieć kilka ciekawostek o moich roślinach. To jest storczyk, który rośnie u mnie w kuchni i właśnie kiedy była wycieczka po kuchni, pokazywałam Wam. I wtedy mówiłam, że spadł mi i nowy pęd kwiatowy złamał się. I zobaczcie, co się stało po dwóch miesiącach. Tutaj widać to miejsce złamania. I z tego miejsca wyrósł zupełnie nowy pęd kwiatowy. Także zdolności tej rośliny do przetrwania są ogromne. Akurat ten kwiatek nie jest już taki okazały, dlatego że on rośnie u mnie już szósty rok i tak wam, jak Wam już wspominałam, on kwitnie nieustannie. Nie było jeszcze tak, żeby nie kwitł. Jeśli nawet jeden pęd zamiera, to w międzyczasie wypuszcza nowy pęd kwiatowy. Także ja go jeszcze nigdy nie miałam okazji przesadzić, bo on cały czas kwitnie. Zresztą tutaj widać, że ten storczyk już jest starym kwiatem. Tutaj jest mój ostatni zakup. Przed, teraz przed tym ostatnim lockdownem kwiaciarnia przed zamknięciem wyprzedawała rośliny o pięćdziesiąt procent taniej. No i udało mi się kupić storczyk o takim ciekawym bardzo wybarwieniu. A tu jest storczyk biały z różowymi środkami. W tej chwili to chyba jest mój ulubiony kolor. I właśnie kiedy kręciłam w październiku filmik, to on wtedy dopiero wypuszczał te dwa pędy kwiatowe. Także troszkę czasu zajęło, zanim te pędy się rozwinęły. A tu jest storczyk z kuchni. On wtedy też jeszcze nie kwitł, a teraz ma już kwiaty. Tutaj są wsadzone właściwie dwa, dwie rośliny. Jedna była ratowana i widać, że chyba będzie żyła. Z podlewaniem wiąże się oczywiście nawożenie. Rośliny te nie wymagają mocnego nawożenia i oczywiście lepiej za mało niż za dużo. W tej chwili nawożę raczej te rośliny, które nie otworzyły jeszcze kwiatów. Te w pełni kwitnienia nawożę tak mniej więcej raz w miesiącu, a pozostałe co drugi tydzień. Używam nawozów mineralnych. Nie mam jakiegoś konkretnego, który, którego polecam, ale pokażę Wam zaraz tego, którego aktualnie używam.
To jest nawóz mineralny z firmy Pokon. Wybrałam go tylko dlatego, że producentem jest Holandia. No wiadomo, że Holandia na uprawie orchidei się zna, zresztą nie tylko tych kwiatów. I jeśli robię taką mm, mieszankę, to wtedy używam o połowę mniej tej zalecanej dawki. Tak mniej więcej, bo nawet nie odmierzam tego, ale staram się mniej tego lać. Do tej pory zużyłam około połowy tej buteleczki. No i możecie efekty zobaczyć, tak jak na filmiku Wam pokazywałam, jak to wygląda. Ostatnio kupiłam sobie jeszcze biohumus, taki konkretnie dedykowany storczykom. No i tutaj producent zaleca, że od, od marca do października chyba można go używać przez cały okres. Dwie, cztery nakrętki na litr wody. Ja raczej używam mniej, więc leję tak dwie, maksymalnie trzy nakrętki. I dopiero zaczęłam go stosować, więc na razie nie mogę Wam powiedzieć, jakie są efekty. No ale pewnie będę go używała na zmianę właśnie z tym mineralnym i pozwolę też raz w miesiącu roślinom odpocząć troszkę od tego nawożenia i wtedy podleję je po prostu czystą, odstaną wodą. Chciałam być bardzo dobra dla moich roślin i kupiłam jeszcze drugi biohumus, taki po prostu do roślin doniczkowych. Dopiero w domu okazało się, że te proporcje, które są na tych dwóch nawozach, to są prawie identyczne. One się różnią tutaj setnymi procenta, jeśli chodzi o zawartość azotu i zawartość fosforu. To jest dosłownie jedna dziesiąta, jedna setna procenta. Także nie ma sensu kupować dwóch różnych. Chociaż w moim przypadku ja mam dużo tych roślin, więc na pewno zużyję i jeden, i drugi, bo takie biohumusy zużywa się szybciej, no bo trzeba lać tego dużo więcej na jeden litr wody. Podsumowując nawożenie, to chciałam jeszcze raz powiedzieć, że po kwitnieniu pozwalam roślinom odpocząć tak mniej więcej miesiąc, dwa. Wtedy nie nawożę ich w ogóle. Po tym okresie zaczynam delikatnie nawozić połową zalecanej dawki i tak mniej więcej co drugi tydzień. I robię tak cały czas, nawet kiedy pojawią się pędy kwiatowe z pąkami. Dopiero kiedy te pąki zaczynają kwitnąć, pojawiają się kwiaty, wtedy zmniejszam to nawożenie i nawożę tak mniej więcej raz w miesiącu. To jeśli chodzi o nawozy mineralne, bo jeśli chodzi o ten biohumus, to w tym wypadku nie ma takiej y, takiego niebezpieczeństwa raczej przenawożenia rośliny, więc można sobie pozwolić na więcej. Ale tak jak Wam mówiłam, jeszcze tego nie sprawdziłam, dopiero zaczęłam stosować ten nawóz, więc będę mogła Wam później powiedzieć, jak to się sprawdza tutaj, jeśli chodzi o storczyki. Ja ostatnio traktowałam te swoje storczyki trochę po macoszemu i musiały ustąpić miejsca roślinom ozdobnym z liści, ale widzicie, że im to nie zaszkodziło. No ale teraz yy, zatęskniłam chyba za kolorami. Nie wiem, czy to jest spowodowane wiosną, czy też tymi filmikami, y, które oglądam, a przedstawiają właśnie piękne kolekcje y, orchidei. Myślę, że moja y, kolekcja również się jeszcze powiększy, bo nie wydaje mi się, żebym mogła się oprzeć i nie kupić już żadnej z tych roślin. A ciekawa jestem, czy Wy macie w swoich domach storczyki? A jeśli macie, to napiszcie mi ile. Jestem bardzo ciekawa. A na dziś to już wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego odcinka. Cześć!